Nasz Widzew to program przygotowany przez Klub Sportowy Widzew Łódź.
Dobry wieczór. Przed nami ostatni przed świąteczno-noworoczną przerwą program Nasz Widzew, na który zapraszają Piotr Galiński
I Marcin Tarociński, witam Państwa.
To myślę, Marcin, że nie będziemy zwlekać, tylko od razu chyba przejdziemy.
No, skoro wszystko powiedzieliśmy tydzień temu, kto jest dzisiaj gościem, sprawa jasna.
To chyba większej tajemnicy nie ma. Nasz gość specjalny.
Nasz gość.
A tym gościem specjalnym jest pani prezes Widzewa Martyna Pajączek. Dobry wieczór, pani prezes.
Witam serdecznie.
Pani prezes, ja rozpocznę od cytatu z pani wypowiedzi zaraz po przyjściu do Widzewa. Przyszłam tu po to, żeby był sukces i chcę pracować z ludźmi, którzy mi go zapewnią. Trzeba zrobić awans do pierwszej ligi i poukładać klub. Co udało się zrobić w tej kwestii przez te pierwsze pół roku?
Oj, to plan dosyć, widzę, nakreśliłam ambitny i długofalowy. <laughs> Więc, no tak, ale na szczęście rzeczywiście tyle rozsądków miałam już na początku, że podzieliłam go na etapy, także jakieś tam kolejne etapy odhaczamy. Myślę, że jeżeli zaraz po przyjściu, to pewnie w pierwszej kolejności trzeba było zbudować zespół, trener, zespół i to chyba jakoś tak, ja jestem z tego dosyć zadowolona. I też pełna optymizmu. Mam nadzieję, że ta wiosna będzie nasza. Bardzo mi zależało, żeby od razu wystartować z projektem Akademii i to mi się udało. Ogromny projekt, bardzo trudny w przygotowaniu, ale na szczęście Maciek Szymański miał to całkiem dobrze obmyślone, więc udało się z tą częścią szkolenia młodzieży od razu też ruszyć. Jedyną rzecz, którą musiałam przełożyć na wiosnę, to było takie szersze, odpowiadające mojemu wyobrażeniu, mojej skali, jaką mam w głowie, szkolenie dzieci. I pewnie masowo zajęcia dla dzieci na terenie Łodzi będziemy zaczynali organizować dopiero od wiosny. No ale to już jakby rozsądek podpowiadał, że to jest kolejny tak ogromny projekt, że lepiej to zrobić dobrze niż szybko. No i pewnie dużo zmian takich organizacyjnych, takich odczuwalnych w bieżącej pracy w organizacji, bieżącej pracy biura, grzebiemy w różnych systemach informatycznych. No to taka zupełnie niewdzięczna, niewidoczna praca będzie widoczna dopiero za czas jakiś. Ten dzień, w którym to wszystko tak kliknie, tak zacznie być widać, że to o to chodziło, to będzie ten dzień szczęśliwy.
Ale żadne trupy z szafy nie wypadły, bo zawsze obawiano się tego, ten kto przychodził do Widzewa, co go może zastać.
Znaczy ja na szczęście przyjęłam jakby taką zasadę, żeby się nie emocjonować i żeby po prostu wygarniać wszystkie rzeczy z szaf od początku powstania spółki, przeglądać, porządkować i tak po kolei systematycznie do czerwca przerobić wszystkie obszary.
Tak, żeby w czerwcu mieć takie poczucie, że to rzeczywiście jest wszystko zrobione. Może nie na tip-top, bo to jakby nie da się zrobić klubu piłkarskiego, czy tam gruntownie poukładać, posprzątać w rok. Nie da się tego zrobić. Natomiast
No ma pani czas 2 lata, tak? Bo ma pani kontrakt na 2 lata podpisane.
tak. No ale jakby ja sobie założyłam, że przez pierwszy... Znaczy to nie...
Z opcją przedłużenia, tak? Rozumiem. <laughs>
<laughs>
Zawsze są takie opcje.
Są też w drugą stronę opcje, także <laughs> to jest piłka, jakby nie szczególnie przywiązywałabym się do dat i do terminów, nie?
Również.
Jakby <clears throat> do czerwca moim zdaniem trzeba zrobić te porządki takie gruntowne, a później przez kolejny rok dobrze by było jakby te wszystkie procesy, procedury raz jeszcze przejść w pełnym takim cyklu sezonowym, to wtedy będę miała takie poczucie, że wszyscy wiedzą, wszyscy rozumieją i że to działa i że to już będzie działało na zawsze. Jak się człowieka przyzwyczai do pewnych dobrych nawyków, do wysokich standardów, to później nie jest tak łatwo mu to zabrać. To już ma pewne oczekiwania, więc jakby chciałabym taki horyzont oczekiwań podnieść.
Jesteśmy w trakcie tego procesu, a zapytam jeszcze o czerwiec.
No tak, ty też.
Tak, zapytam o ten czerwiec, bo przyjście do klubu, o tym niejednokrotnie rozmawialiśmy, po takiej traumie spowodowanej brakiem sukcesu sportowego, powszechnie oczekiwanego, wręcz już niemalże pewnego, wręcz na wyciągnięcie ręki, no tę traumę przeszli wszyscy, i klub, i kibice, i trzeba było po prostu z tego wyjść. Niejednokrotnie o tym wspominaliśmy. To nie jest łatwy proces.
Dużo osób mnie pyta, co mnie zaskoczyło w Widzewie. Jakby niewiele takich rzeczy mogę przyznać, że mnie zaskoczyły. Raczej wydaje mi się, że pracując przez ileś lat w piłce miałam nie najgorsze wyobrażenie chyba na temat sytuacji klubu. Tego, że tam jakichś trupów w szafie to ja nie znajdę. Natomiast najzwyczajniej w świecie, że wymaga pewne rzeczy uporządkowania. Natomiast właśnie ta trauma to było coś, co mnie zaskoczyło. I co w pierwszej chwili wydawało mi się, że była może po prostu chłodnym przyjęciem. Dopiero po jakimś czasie się zorientowałam, że to jest coś dużo większego, że to jest coś dużo, dużo głębszego i to też nie jest coś, co można lekceważyć, tylko co trzeba... Znaczy moim zdaniem jakby lekceważenie tego nic nie da. Trzeba to po prostu jakoś wspólnie przeżyć. To też nie jest tak. Ja pamiętam ostatnie wiosenne mecze Widzewa, no to przecież ja też to oglądałam, też śledziłam, <laughs> no to bo cała Polska patrzyła, co się dzieje. Także to jest taka chyba jedyna rzecz, która mnie tutaj zaskoczyła tak bardzo, ta atmosfera.
Czy nie było momentem takim, kiedy rzeczywiście kibice to z siebie zrzucili? Przypominam sobie mecz z Legią Warszawa w Pucharze Polski i to, co wydarzyło się na stadionie po zakończeniu spotkania, po ostatnim gwizdku. Niesamowity moment, niesamowite emocje i przejście może takiego swoistego oczyszczenia, że jesteśmy chyba już krok do przodu i w innym momencie.
Ja chyba nie umiem tego tak porównać, nie mam takiej skali, na tylu meczach nie byłam, natomiast czuło się, że jakby te mecze pucharowe w ogóle jakby przypomniały, że to Że to może być prawda, że to może się udać, że tu może być wielka piłka, że tu mogą być super rywale, wspaniałe mecze. Oprócz tego, że pewnie wszyscy o tym dyskutują, że wszyscy się nad tym zastanawiają, wspominają, planują, to to był taki moment, kiedy wszystkim niedowiarkom można było pokazać, o popatrz, będzie, właśnie tak będzie, nie? Więc to był rzeczywiście bardzo ważny moment, gdzie jakby od słów do czynów. Ja wiem, że tylko na płaszczyźnie Pucharu Polski, no ale małymi krokami.
Prezes Widzewa Łódź Martyna Pajączek, dziś gościem audycji Nasz Widzew. Powracamy po przerwie.
Witamy w drugiej części programu Nasz Widzew. Przypomnę, gościem naszym jest dzisiaj prezes Widzewa, pani Martyna Pajączek. Nie miała pani trochę obaw po tych pierwszych meczach, bo start w rundzie jesiennej no nie był zbyt udany dla Widzewa. Już gdzieś nawet pojawiały się, czy to w gazetach, czy gdziekolwiek w internecie, takie spekulacje, czy dobry był ten ruch z zwolnienia trenera Smółki, a przyjęcie trenera Marcina Kaczmarka. Pani to wytrzymała.
To nawet nie jest kwestia wytrzymania, po prostu jeżeli chce się pracować w klubie sportowym i to jeszcze na stanowisku jak menadżerskim, czyli odpowiadać, podejmować jakieś decyzje i ponosić ich konsekwencje, no to trzeba mieć jakąś inną perspektywę, nie patrzeć tylko na dzisiaj, nie? Na tu i teraz. Ja muszę patrzeć, co będzie za pół roku, za rok, za półtora, za dwa. Więc jakby z tej perspektywy nie było sensu rozważać zmiany trenera, bo można się zastanawiać nad zmianą trenera, jeżeli ten trener traci kontrolę nad zespołem, nad tym, w jaki sposób przygotowywać zawodników. Ja tego nie widziałam, więc jakby nie było powodu, żeby się nad tym zastanawiać. Poza tym, jeżeli chce się odnieść sukces w piłce, to trzeba stabilizacji. I jeżeli się już wybrało tego trenera, to już naprawdę trzeba go wspierać. I mieliśmy dużo takich rozmów z trenerem na temat zawodników, na temat w ogóle pracy sztabu szkoleniowego, gdzie jakby cały czas bardzo często padało to określenie, że to wspieramy i że jakby idziemy dalej do przodu i każdy miał tam swoją historię i trzeba było mu przez pewne rzeczy pomóc przebrnąć. Jakby takie przekonanie, że ten skład jakościowo jest dobry, pozwalało zachować ten święty, stoicki spokój. Nie? Ja nie jestem jakąś osobą zbyt łatwo ulegającą emocjom i szczerze mówiąc nie był to jeszcze taki kryzys, a parę razy już przeżywałam takie kryzysy, gdzie odchodziłam od zmysłów, zastanawiając się, co robić z trenerem i z zawodnikami. To nie był zupełnie ten moment. Jakby zrozumienie materii, w której pracowaliśmy, by pozwalało sądzić, że tutaj będzie tylko lepiej. Także.
Trener Marcin Kaczmarek, nowi zawodnicy, przyjście Marcina Robaka. Ono wzbudziło największe emocje, największą radość kibiców. No z wielu powodów. To zawodnik, który w Widzewie przed laty odnosił ogromne sukcesy. Nadal znajdował się w świetnej dyspozycji, przychodzi z ekstraklasy, z ponad tuzinem bramek na koncie i nie zawodzi, ale strzelanie bramek to nie jest jedyne zadanie w klubie Marcina Robaka.
Czy Marcin jest doskonale, myślę, przez kibiców Widzewa pamiętany i tak jak go kojarzyli, tak pewnie i podobną rolę powinien odgrywać, albo nawet większą teraz. Oczywiście, że jest piłkarzem i te bramki ma strzelać i na to wszyscy czekamy.
No robi to.
Tak, i to nam daje ogromną, ogromną radość. Natomiast tak, no on tutaj jednak wrócił w takim bardzo ciekawym momencie swojej kariery, gdzie już trochę przeżył i gdzie już potrafi być nie tylko sportowo wartością dodaną dla tej szatni. Myślę, że to jest dla każdego człowieka, który ma jakąś karierę zawodową, taki fajny moment, gdzie wiesz, że już trochę wiesz i możesz pomóc innym, możesz podpowiedzieć, czujesz się pewnie w tym, co robisz, rozumiesz, skąd się różne rzeczy biorą, znasz swój organizm, potrafisz doradzić, nie jesteś małostkowy, to jest też całkiem przyjemne, potrafisz czasem komuś oddać jakąś możliwość zrobienia punktów, strzelenia bramki. To myślę, że on też się dobrze czuje, mogąc ten taki przyjemny, spokojny moment kariery przeżyć w Widzewie.
A jak udało się pani namówić Mateusza Możdżenia? Bo to jest naprawdę też wielka osobowość. Myślę, że obok Marcina Robaka to właśnie Mateusz Możdżeń, bo z tego, co wiem, to on nawet już myślał o zakończeniu kariery. I zgłosił się do niego Widzew, no i coś musiało podziałać, że zgodził się przyjść do drugoligowego zespołu.
Przy takich rozmowach bardzo ważne jest, żeby uważnie wysłuchać, jakie kto ma oczekiwania. Myśmy się z Mateuszem Możdżeniem spotkali bardzo szybko, bo on był od razu na liście naszych priorytetów transferowych. I to była długa, kilkugodzinne spotkanie w klubie, gdzie trochę sobie porozmawialiśmy, trochę sobie pooglądaliśmy, podyskutowaliśmy. I on później rozważał różne, miał jakieś tam jeszcze propozycje z zagranicy, więc siedział się, zastanawiał nad tym swoim losem, propozycje z Polski. Wszystkie po kolei odrzucał. <laughs> No a ja jakoś tak wiedziona chyba kobiecym instynktem myślę, poczekam, nie? Zawsze jeszcze mogę tego drugiego z listy wziąć, nie? Ale po co mam brać drugiego, jeżeli jeszcze mogę poczekać na pierwszego? Także to była chyba kwestia taka, że on musiał sobie pewne rzeczy przeżyć, poukładać w głowie, a my po prostu najzwyczajniej w świecie nie, no właśnie nie schodzić z tej obranej ścieżki, nie? To jest taki sposób na odnoszenie sukcesu, stabilność, nie? Wymyśliliśmy, zdecydowaliśmy, że z tej listy transferowej na tą pozycję chcemy Możdżenia, to czekamy na Możdżenia, dopóki jest szansa, że Możdżeń przyjdzie, nie?
Inteligencja zderzyła się z inteligencją, bo Mateusz jest bardzo inteligentnym piłkarzem.
No, dlatego też było to wielogodzinne spotkanie i tam różne z różnych rzeczy. Ja przeegzaminowałam Mateusza, myślę, że nawet w większym stopniu on mnie. <laughs>
Mateusz już jest w drużynie, jest ważną jej częścią. Nigdy jednak nie jest tak, że zespół to jest skończony projekt, skończona jego budowa, zawsze stawiamy sobie ten krok do przodu. No i nie inaczej jest teraz. Oczywiście w tej chwili ta drużyna na pewno nie wymaga rewolucji. Czego pani prezes wymaga Widzew teraz w zimie?
Drobnych korekt i wzmocnień na tych pozycjach, które wszystkim chyba wydają się jakby absolutnie, absolutnie oczywiste, więc nie spodziewałabym się tutaj niczego, nie spodziewałabym się ani wielkich nazwisk, ani licznych transferów. Będą to po prostu jakieś tam korekty i niewielka jakaś skala. Zresztą pierwszy transfer sympatycznego młodego Prochownika.
Robert Prochownik, tak.
Ambitnego, wiele na to wskazuje.
Tak, tak.
Będzie miał się przy kim uczyć, bo jest napastnikiem.
Będzie miał się przy kim uczyć. Będzie miał się przy kim uczyć, dlatego mam nadzieję, że będzie szybko robił postępy. Kapitalna sprawa. Móc grać między Robakiem a Możdżeniem. Myślę, że to wielu piłkarzy w Polsce chciałoby mieć taką możliwość rozwoju. Mam nadzieję, że i nam się trafił utalentowany, fajny chłopak. Myślę, że jemu też się trafiło coś absolutnie wyjątkowego.
Ale rozmawiacie, pani prezes, z jakimiś piłkarzami? Już rozpoczęliście na przykład rozmowy? Nie wiem, czy to z piłkarzami z pierwszej ligi, czy może z ekstraklasy, a może z tych niższych lig, albo z takimi młodzieżowcami.
Rozmawiałam oczywiście, że tak, no to jeździliśmy i obserwowaliśmy różnych zawodników, no innych znamy na tyle dobrze, że nie trzeba jakoś tam obserwować, więc ta lista celów transferowych najpierw rosła, rosła, rosła. Tam pewnie tych nazwisk z kilkadziesiąt się pojawiło, potem była obcinana, obcinana, <laughs> potem priorytetyzowana, kto jest jedynką, kto jest dwójką. Także rozmawiamy oczywiście, że tak. Ale to okienko oficjalnie otwiera się 2 lutego, więc to tak by też nie spodziewałabym się w okresie świątecznym jakichś wielkich zmian. Raczej zwyczaje są takie, że do tych świąt to wszyscy spokojnie chcą odpocząć. To jest tak naprawdę w cyklu tego piłkarskiego życia jedyny taki moment, kiedy można złapać oddech. Na wakacjach już dużo, dużo ciężej, ten okres jest krótszy. Często to jest po sezonie, są zmiany przynależności klubowe, więc to jest taki jedyny spokojny moment, więc pewnie wrócimy w styczniu i większość decyzji pewnie będzie zapadać w styczniu. Ja znowu chciałabym, żebyśmy na obóz zimowy jechali już w komplecie, no bo to wtedy ma sens na obóz taktyczny jechać z zespołem kompletnym.
Drodzy Państwo, naszym i Państwa gościem była w ostatnim tegorocznym programie Nasz Widzew prezes klubu Martyna Pajączek. Serdecznie dziękujemy za tę wizytę.
Dziękujemy raz jeszcze.
Dziękuję.
A my słyszymy się już po nowym roku, 7 stycznia.
Już w nowym roku, już w nowym roku, radośnie, także wejdziemy w ten nowy rok bardzo dynamicznie, to obiecujemy na pewno.
Za wspólnie spędzony czas dziękuję.
Marcin Tarociński, to wszystkiego najlepszego chyba tak przy tej okazji.
Piotr Galiński, kłaniamy się nisko.
Wesołych świąt.
Spokojnych świąt, wesołych, spokojnych świąt.
Nasz Widzew to program przygotowany przez Klub Sportowy Widzew Łódź.